Słowa, słowo kultura zawiera w sobie rdzeń kult. Jeżeli się zastanowimy nad tym, co w dzisiejszym świecie jest przedmiotem kultu, przez analogię na przykład do okresu średniowiecza, który doskonale znamy ze szkoły. W średniowieczu wszystko było wertykalne, wszystko było skierowane do Boga. Katedry były niesłychanie wysokie, robiono wspaniałą architekturę, taką, która chciała sięgać nieba, sięgać transcendencji. Mnisi śpiewali chorały gregoriańskie, szukając w tych, w tych wibracjach takich momentów, kiedy mogli się połączyć z Bogiem. Cała, cała kultura malarska była skoncentrowana wokół scen religijnych, wokół, wokół spraw, które pomagały ludziom zrozumieć Boga, zrozumieć religię i wszystko było, wszystko było temu podporządkowane. Dzisiaj mamy zupełnie inną sytuację. Boga odrzucono, definitywnie, ośmieszono. Odrzucono też wszystkie zwyczaje religijne. Jak słuchamy na przykład amerykańskich piosenek z lat pięćdziesiątych, które teraz są przypominane często w radiu, bo to takie Merry Christmas, to oni często śpiewają o tym, że marzą o old fashioned Christmas. Marzą o starych tradycjach chrześcijańskich, o wszystkim tym, co było związane z tradycją chrześcijaństwa, bo to się kojarzyło z dzieciństwem, to się kojarzyło z miłymi chwilami, z takim poczuciem bezpieczeństwa, z poczuciem wspólnoty, takiego ciepła wokół kominka i płatków śniegu. Dzisiaj jesteśmy w zupełnie innej sytuacji. Mamy jarmarki świąteczne i na tych jarmarkach świątecznych wszystko, tylko nie ma nic, co dotyczyłoby samego, samej idei Bożego Narodzenia. Ja rozumiem, że bardzo dużo ludzi odeszło od Boga. Francja, która kiedyś była córą Kościoła, była pierwszym krajem, który zerwał z tradycją władzy kościelnej i świeckiej i rozdzieliła całkowicie Kościół od państwa. W jakim ona jest stanie dzisiaj, to każdy widzi. Stała się kalifatem.
Ponad, ponad jedna trzecia ludności Francji to są albo imigranci, albo dzieci imigrantów. Oni mają obywatelstwo francuskie, ale mają inną religię, inne wartości wyznają, generują rozmaite konflikty. Ale to jest tylko jeden aspekt. U nas, u nas jak przyjeżdżają dzieci francuskie na wymianę szkoły, to mówią: o, jak tu jest biało u was, bo nie ma żadnych kolorowych ludzi na ulicach, a jeżeli są, to oni w ogóle nie są jak, jak gdyby zauważalni. Są tu kulturalni ludzie, którzy tu przyjeżdżają na studia, czy, czy ewentualnie założyli tu jakieś rodziny, ale to, to, to jest coś, co w ogóle nikomu nie przeszkadza. Jeżeli, jeżeli przyjeżdżają obcokrajowcy, to mówią: ależ tu u was jest czysto. Porównają Paryż i Kraków, czy Warszawę, to w Paryżu śmietnisko się zrobiło. To miasto zakochanych, do którego ludzie jeździli, żeby, żeby przeżyć wzniosłe momenty kultury, oglądając Louvre, rozmaite muzea czy cmentarz Père Lachaise, dzisiaj stał się śmietniskiem, bo dopuszczono do tego, żeby w, ram, w imię tak zwanej tolerancji, w imię tak zwanej demokracji yy, spowodować to, że rób ta co chce ta. U nas też mamy takich ludzi, którzy mówią w sposób ideologiczny: rób ta co chce ta. I jaki my mamy tego obraz dzisiaj? Wszystko zostało w jakiś sposób zdegradowane, upodlone. Popatrzcie na naszą architekturę współczesną. Robią czarne domy z czarnymi dachami, z szarymi, z szarymi ścianami. Robią czarne łazienki, czarne korytarze. Nawet grobowiec faraona był weselszy, bo, bo był w takich kolorach piaskowych, ty, typowych dla pustyni.
I polichromowany.
A, i jeszcze polichromowany. A u nas jest jakaś idiotyczna moda, żeby wszystko było szare. No bo nie ma tańszego materiału niż czarna farba czy szara. Czy szara. Jak ktoś się zna na produkcji farb, to wie, że zrobienie pięknego kobaltu to kosztuje, a nie, czy, czy złota na przykład. A szara farba, no to jest po prostu szara farba, najtańszy materiał. Ale jak to wpływa na naszą świadomość? Jak my się czujemy depresyjni, jak wychodzimy i widzimy szare rzeczy. Jak spadnie śnieg, to się wszyscy cieszą, pomimo że jest błoto, pomimo że jest zimno, pomimo że się ślizgamy, ale wszyscy się cieszą, bo jest biało, bo jest jakaś świętość w tym śniegu. To ten śnieg przynosi nam na myśl ciszę, jak, jak, jakąś taką pierzynkę spokoju. A co my widzimy na, na co dzień? Na co dzień widzimy eleganckie damy, które chodzą w spodniach podartych na kolanach. I tak się już kupuje. To nie to, że one się zepsuły na skutek używania, tylko się kupuje w drogim sklepie podarte spodnie, bo to jest taki szyk.
Pan, panie i panowie się malują na rozmaite, na rozmaite tatuaże, bo uważają, że to jest bardzo piękne. W totalnej biologii tatuaż to jest dowód na to, że w poprzednich pokoleniach była albo prostytucja, albo niewolnictwo. Przykro to powiedzieć, ale do tego to się sprowadza. Ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że wy, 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 robiąc sobie pieczątki z czegoś tam na swoim ciele, dają się zapieczętować. Tak jak kiedyś prokseneci pieczętowali swoje panienki, żeby taka panienka nie uciekła z ich podwórka i nie zaczęła żyć swoim własnym życiem. No to ona była już na, na zawsze zapieczętowana, bo trudno było taki to, tatuaż usunąć. To samo robiono z niewolnikami. Dzisiaj każą nosić ludziom maski w całym świecie. No, takie maski zakładano kiedyś niewolnikom w Brazylii, żeby nie krzyczeli na, na polach, bo nawet, nawet ich protest był czymś, co należało cenzurować poprzez skórzane maski, które zakładano im na twarze. A dzisiaj wszyscy zakładają maski i jeszcze są przekonani, że tak należy, bo tak jest dobrze. Popatrzcie, co zrobiono z umysłami ludzi. Ta, ta, ta ideologia upadku nie zaczęła się dzisiaj. Ona się zaczęła już dużo, dużo wcześniej. Już można powiedzieć, że prawie że w epoce oświecenia. Ale nabrała, nabrała szybkości w dwudziestym wieku. Najpierw kobiety zaczęły chodzić ubrane jak mężczyźni, krótko strzyc włosy i wszyscy mówili, że to jest fajne. Sama mam krótkie włosy i uważam, że to jest wygodne. Ale później nastąpiła pewnego rodzaju de- degeneracja ubioru. Widzimy dziesięć stopni mrozu, ogromne billboardy, na których jakaś roznegliżowana panienka pokazuje, pokazuje bieliznę. Aż się zimno robi, jak człowiek ogląda taki obrazek w czasie, ale nagość stała się kanonem. Brudne, brzydkie ubrania stały się kanonem. Ja pamiętam jeszcze czasy stalinowskie, kiedy myśmy niestety zmuszeni byli nosić szare, bure kufajki i ubrania, bo nie było innych w sklepach. To, to była taka ideologia, że mamy być tak jak robotnicy. Prawda? Robo, ro, robotnik do, do pracy się ubiera w ciemne rzeczy, bo jak się ubrudzi, to nie widać, że jest brudne. A dzisiaj ludzie chodzą na czarno ubrani niemalże cały rok. Żałoba? Czegoś żałujemy podświadomie, tylko nie wiemy czego. To samo stało się z muzyką. Mamy takich wspaniałych kompozytorów, i polskich, i europejskich, zagranicznych. Mamy fantastyczną ewolucję muzyki do pewnego momentu, a w tej chwili co się dzieje? Jedyna opozycja intelektualna to są rapy.
Młodzi ludzie wyrażają swoją, swoją niechęć do tego, co widzą na, naokoło siebie, poprzez teksty, które są czasami świetne, ale one są zubożone o muzykę, to jest tylko rytm, dokładnie taki sam, jak niewolnicy mieli na plantacjach. Jest taka, jest taka salsa w języku hiszpańskim, tumba la caña más entero. Ścinaj, ścinaj trzcinę cukrową jak najniżej. To było słowo, to było zdanie, które poganiacz niewolników ciągle, ciągle powtarzał na plantacji, bo nie chciał, żeby ludzie zostawiali kawałki tej trzciny, że potem sobie wycinali dla siebie, prawda, żeby sobie tam zrobili alkohol czy coś z tego. Więc poganiał ich. I oni z tego zrobili piosenkę, powtarzając te słowa, że to świetna, świetna salsa, ale na tym to polega, że się powtarza pewne wzorce w takim, w takim rytmie, yy, powiedziałabym, pozbawionym jakiejś finezji. A człowiekowi potrzebne jest piękno. Człowiekowi potrzebne jest dobro, człowiekowi potrzebna jest sprawiedliwość, człowiekowi potrzebne są te wszystkie wartości, które dzisiaj się wymazuje, tak jakby ktoś gumkę wziął i wymazywał pewne słowa. A to się zaczęło od czasów, kiedy komuniści zaczęli wydawać gazetę Prawda, w której nie było słowa prawdy. Cenzura zmuszała pisarzy i, i redaktorów do takiego formułowania tekstów, żeby to było zgodne z ideologią. I jak zniszczono słowo prawda i zdegradowano go zupełnie, no to potem każde kłamstwo można było przyjąć za dobrą monetę. Do tego wszystkiego nadano inne znaczenia poszczególnym słowom. I myśmy się do tego przyzwyczaili. Myśmy się do tego przyzwyczaili, że nam wmawiają, że jest jakaś demokracja. I u- uważamy, że to jest normalne, że ci, którzy nami zarządzają, mówią ma, nam, jak my mamy rozumieć tą demokrację i jaka ona ma być. Pozbawiono ludzi zupełnie własnych myśli. Mój wykład jest chaotyczny, to taki wolny strumień myśli jak u Virginii Woolf, ale w pewnym sensie celowy, bo ja bym chciała, żeby każdy z Państwa zaczął myśleć tymi kategoriami, żeby widzieć to, co widzi wokół siebie w kategoriach tego upadku kultury, żeby dostrzec ten upadek kultury na każdym możliwym y, poziomie. Jeżeli dzisiaj na uniwersytetach wykłada się medycynę według ideologii rockefellerowskiej, to się pozbawia kompletnie dwóch rzeczy każdego lekarza. Tego, że złożył przysięgę Hipokratesa, że będzie za wszelką cenę bronił zdrowia i życia pacjenta.
I, i po raz drugi, że przestanie myśleć i być odpowiedzialny za to, co robi, bo ma procedury narzucone. W szpitalu są narzucone procedury, w przychodniach są narzucone procedury, wolno przepisać takie lekarstwo, ale amantadyny, broń Boże. Jeżeli lekarz sam z własnego doświadczenia, z własnej, z własnej dociekliwości jest w stanie wyleczyć jakąś chorobę, to mu nie wolno, bo ma narzucone procedury, które są uważane za jedynie słuszne. To, że tak się dzieje, że się ludzi zmusza do takiej pracy, to jest jed- jeden aspekt. Ale że publiczność się na to zgadza, to już jest dowód na to, że jest upadek kultury i wartości. W Polsce we wszystkich domach, które są przy drogach, przy ulicach, powinny być ogromne plakaty: Kopalnia Krupiński zawiera dobry węgiel. Dlaczego nam go kradniecie? Dlaczego sprowadzacie węgiel z Wenezueli czy z Mozambiku, byle jakiej jakości? Dlaczego mówicie, że jest kryzys energetyczny? Kopalnia Makoszowy w tym momencie nawet jest zrównana z ziemią. Wszystkie, na, wszystkie budowle na kopalni są w tej chwili zaorywane w sytuacji, kiedy jest to kopalnia, która ma bardzo wysokiej jakości węgiel, nie jest kopalnią metanową, więc nie ma tam żadnego problemu, że jakiś górnik ulegnie wypadkowi, bo, bo metan wybuchnie i zawiera kolosalne ilości węgla. My byśmy tym węglem mogli obdzielić jeszcze Czechy i, i, i Słowację i, i, i kogokolwiek. Mamy technologię, mamy wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby zgazować węgiel, żeby wyprodukować czystą energię, żeby uzyskać wodór, który jest technologią przyszłości. I nam się wmawia, że jest kryzys energetyczny. Na miłość boską. Dlaczego Polacy nie, nie są w stanie się zdobyć na to, żeby zrobić pikiety permanentne pod Sejmem, pod Ministerstwem Gospodarki, pod kopalnią jedną czy drugą, taką, żeby się ludzie wymieniali i powiedzieli, żądamy tego, co nasze. Nie ma. Nie ma, bo mamy kompletnie przeorane mózgi propagandą telewizyjną. I to wszyscy. Kto ogląda telewizję, kto ogląda radio, jest, jest jak gdyby automatycznie poddany temu ideologicznemu absurdowi, jakim jest absurd najpierw pandemii, która nie była pandemią, a teraz kryzysu energetycznego. A dzięki czemu to jest możliwe? Dzięki temu, że się zabija ducha wolności, że się zabija ducha wolnego myślenia. My musimy się z powrotem zmobilizować do tego, żeby czerpiąc w starych źródłach polskich, odzyskać to, co, co dla Polaków było najważniejsze, wolność ducha. To nie chodzi o to, żeby iść na cudze wojny i się dawać zabijać za cudze idee. To chodzi o to, żebyśmy my myśleli w sposób wolny, wyrażali nasze opinie w sposób wolny i żebyśmy się odcięli od tej pseudokultury, która się sprowadza do tego, że w piosenkach jest pełno wulgarnych słów, że chwali się dzieła w cudzysłowie sztuki, gdzie małpie się daje farbki i ona coś tam maluje na jakimś rysunku i wszyscy mówią, jaka to wspaniała kultura. Ale my jak gdyby nie reagujemy na to. To, to co jest najbardziej dzisiaj e, kłopotliwe w tym, w tym upadku kultury i w tym, w tym upadku ideologii, to jest to, że w jakiś sposób zaprogramowano nas tak, żebyśmy nie, nie, nie mieli reakcji na cokolwiek. Że my się przyzwyczajamy do tego, że nam mówią bzdury w telewizji, że nam mówią bzdury w radio, nawet jak się jedzie samochodem i tam się włączy jakieś radio, to po prostu czasami się włos na głowie jeży, co za, co za bzdety opowiadają w, ty, w, tych, w tych programach. Przyzwyczailiśmy się do tego, że zamiast mieć tak wspaniałe narzędzie, jakim jest telewizja czy, czy radio, gdzie można się komunikować z całym światem, zamiast poszerzać wiadomości, zamiast czytać książki, zamiast słuchać dyskusji ludzi, którzy by mogli nam po prostu zasiać coś ciekawego w naszych umysłach, żebyśmy myśleli, prawda? To słyszymy jakieś koła fortuny, jakieś, jakieś, jakieś bzdurne teleturnieje. Spłocono właściwie wszystko. Jak się słucha czasami radia, czasami jadę samochodem i zdarza mi się słychać radio, to się mówi o niczym. Zupełnie o niczym się mówi w tym radiu. A jest tyle rzeczy ważnych dla nas w tej chwili. Chyba najważniejszą rzeczą są nasze dzieci. Popatrzcie, co zrobiono ze szkołą. Jeszcze za moich czasów można było uzyskać jakąś instrukcję w szkołach, a w tej chwili dzieci są poddawane permanentnie propagandzie i przychodzą do domu jako zupełnie obce jednostki, które się nie identyfikują z rodziną, tylko się identyfikują ze smartfonem. Bo nam wmówiono, że, że musimy dawać dzieciom Barbie do zabawy, że musimy, że musimy dzieciom dawać takie czy inne zabawki. Zwróćcie uwagę na taki jeden drobny szczegół. Kiedyś jak było y, trzeba zrobić wesele, czy ktoś zawierał związek małżeński, to był taki zwyczaj, że młoda para szła najpierw do domu jednej babci, czy tam dziadka, prosiła o błogosławieństwo, potem do drugiej, do drugiej, do drugiego domu, gdzie był drugi dziadek czy babcia, prosiła o błogosławieństwo, a czasami, jeżeli to, nie, nie, to się tak nie, nie układało, to w przedsionku kościoła najstarsi z rodziny dawali błogosławieństwo tym młodym na całe życie. A potem była ceremonia ślubna.
A dzisiaj co? Zamawia się limuzynę, tak jak w Ameryce, robi się wieczór panieński, robi się wieczór kawalerski, który się sprowadza do jakiejś idiotycznej pijatyki często. Bywają nawet takie sytuacje, że po takim wieczorze małżeństwo się rozpada jeszcze zanim się zaczęło. No dlaczego my naśladujemy jakieś obce wzory? Pan doktor Sykulski mówi stop amerykanizacji Polski. I to stop amerykanizacji Polski się wpisuje w każdą dziedzinę naszego życia, bo wszędzie się wcisnęły te, te amerykańskie wzorce, które są wzorcami zupełnie fałszywymi. W każdym filmie macie jakiegoś murzyna, w każdym filmie macie jakiegoś geja, w każdym programie w telewizyjnym musi być jakiś gej albo lesbijka, bo należy poprawność polityczną zastosować. Tylko że niestety tej poprawności nie zawsze możemy zaobserwować w niektórych gremiach, bo tam, gdzie trzeba nam przykręcić śrubę, tam, gdzie trzeba zmienić prawo, to jakoś się o tą poprawność nie, nie martwią. Popatrzcie, co się stało z prawem w ciągu tych lat i to nie tylko w Polsce, w całej Europie. Dzisiaj, jeżeli ktoś jest ofiarą przestępstwa, to ma mnóstwo nieprzyjemności ze strony prokuratury, jest upokarzany, poddawany rozmaitym śledztwom, a ten, który dokonał przestępstwa, jest zupełnie bezkarny. On doskonale wie, że prawo ma mnóstwo rozmaitych furtek, żeby go uniewinnić, albo przynajmniej, żeby jego kara była niewspółmierna do, do szkody. Wydaje się wyroki za, zaoczne dla ludzi, którzy płacą dziesiątkami lat życia więzieniem za rzeczy, które nie popełnili. I nic się nie dzieje później. Mamy, mamy sytuację, że, gdzie, że kogoś zatrzymają pod byle jakim pretekstem, siedzi ileś tam miesięcy w więzieniu, a potem mówią, że właściwie nie było powodu i go zwalniają, ale już nie ma żadnego odszkodowania za to. To wszystko jest po to, żeby nas zniewolić, żeby nam wmówić, że nic nie możemy, żeby nam wmówić, że my nie mamy innych możliwości. Są pewne, pewne domeny życia, w których wolno coś tam zrobić, ale one są bardzo sprytnie sterowane. Zwróćcie uwagę na nasz antysystem. Jedni się zajmują szczepionkami, inni zasobami naturalnymi, inni się zajmują glifosatem, inni się zajmują jakimiś tam takimi czy innymi sprawami, które błagają o pomstę nieba, bo rzeczywiście jest to ciężki problem, ale nie ma żadnego porozumienia pomiędzy ludźmi, którzy stanowią tego rodzaju grupy, bo każdemu się wydaje, że jego misja jest najważniejsza. Nic bardziej błędnego. No, na cóż nam zasoby, jeżeli nam wymordują dzieci? Dla kogo te zasoby? Na cóż nam, na cóż nam e, jakieś protesty takie czy inne, jeżeli nie weźmiemy pod uwagę całego wachlarza życia społecznego, wszystkich aspektów. I myśmy to powinni w jakiś sposób y, wymusić w taki, w, w, na przykład jakąś, jakąś działalnością artystyczną. Stworzyć to, żeby piosenki czy, czy, czy utwory muzyczne były bardziej wartościowe pod względem ekspresji muzycznej, ale równocześnie pod względem ekspresji ideologicznej. Mamy wspaniałych grafików, mamy wspaniałych y, ludzi, którzy robią zdjęcia. Gdzieś malarstwo zostało zastąpione przez fotografię w dzisiejszych czasach artystyczną. Mamy wspaniałych ludzi, którzy potrafią robić różne rzeczy, a zróbmy na przykład wirtualne miasto, w którym byłby plac Adolfa Kudlińskiego, aleja doktora Hałata, rynek Leppera. Wszystkie nazwiska osób, które odeszły z tego świata przedwcześnie z powodu ich przekonań, mogłyby być uwiecznione i to miasto mogłoby żyć, bo mogłyby tam być opisy ich działalności, yy, uhonorować tych ludzi, bo ci ludzie, którzy odeszli, oni wykonali część pracy dla nas. I musimy im oddać, oddać hołd, nie tylko tym bohaterom, którzy byli w czasie drugiej wojny światowej czy za czasów, za czasów caratu. I tym apelem do, do ludzi, którzy mogliby stworzyć nową kreację, nowe, nowe roz, rozmyślania, takie powiedziałabym artystyczne, chciałabym zakończyć, bo te, tędy też jest droga. Oczywiście jest odwieczny problem, czy forma, czy treść. I o formę trzeba zadbać, i o treść, bo te dwie rzeczy razem dopiero tworzą arcydzieło. Dziękuję.